Witam. Tu mamy klasyka. Jakby ktoś był zainteresowany. Trochę już stoi. Peugeot. 56 rocznik. No to już kurczę, dla jakichś pasjonatów albo nie wiem. Stoi to auto już trochę tutaj. Cena pewnie też już jest, można powiedzieć, oddam za darmo. <laughs> Powiem szczerze, że na to już trzeba mieć pasjonata. No ale są ludzie, którzy tym się zajmują, odnawiają te auta. Tu stoi u tego pana już trochę, ale taka ciekawostka, że w stanie takim w miarę, ale prawdopodobnie było to już malowane, odnawiane, bo nie sądzę, żeby to był oryginalny lakier albo tak dobrze zachowane. Także Peugeotik. Zobaczmy, co ten pan ma dalej. Następne auto, które tu się rzuca w oczy, to jest tetetka w takim <laughs> kolorku przyciągającym wzrok. No, widzę, że miała hak. Hak jest wykręcony. Zaraz zobaczymy, co ona tutaj ma i co posiada, jaka jest tego cena. Czarne felgi, tarcze, zaciski widzę. Coś tutaj ktoś kminił, malował. Trochę taki tuning wiejski. W środku zadbana, czysta, sześciobiegowa manualna skrzynia biegów, ścięta kierownica. No, auto nieściuchane, jak ja to mówię. Taka tam tetetka quattro. Dojdziemy zaraz do ceny, zobaczymy, jaka jest tego sprzętu cena. Opony widzę, że jeszcze zjadliwe, czyli znośne. Można to jeszcze na tym trochę pojeździć. To jest wersja S-Line. Co mamy tutaj na tej kartce? O, proszę. Czyli tak, Audi TT, 2 litry, TDI, Quattro, 8 rok, 170 koni, 156 tysięcy przejechane. No, 2008 rok, powiem szczerze, Diesel. Podobają mi się te kierownice, fajnie. Super, jest ścięta taka i to jednak, no, siedzenie kierowcy trochę tutaj ten boczek, można powiedzieć, kurde, odbija światło, ściuchany, ale tragedii nie ma. Nawigacja, nie, bogate wyposażenie posiada ten sprzęt. I powiem szczerze, ale ja wiem, czy to jest atrakcyjna cena. 9000. Z tyłu czujniki parkowania. No, tłumik chyba jest nawet zmieniony, albo nie, to są końcówki tłumika przykręcone. Opony. Gicio facio. <laughs> Powiem szczerze, że coś się zaczyna chyba w biznesie kręcić, bo jakieś furki widzę tutaj gość przeprowadza coraz, coraz lepsze. Wcześniej to tu miał same dziwne, tylko takie jakieś Ople i Francuzy, które długo, długo jemu tu stały, a teraz zrobiło się trochę tego więcej. Ale naprawdę kolor rzuca się w oczy. No, nie jest to czarny, nie jest to biały. Jest to taki pomarańcz i przyciąga wzrok. Kolejne auto terenowe, Land Rover, na tym samym placu za 11 900. Obejrzyjmy go tak przynajmniej z grubsza. Co to jest? W środku, kurczę, w środku to widać tutaj, no jak w kościele. Naprawdę nie ma się do czego przypierniczyć. Bajerów do licha ciut ciut. Skóra? No, no. Moi drodzy parafianie. Z tyłu. Z tyłu to chyba nawet jeżdżone nie było. Chociaż coś tu woził. Ładnie. Powiem szczerze. Za bardzo śladów użytkowania tego nie widać. Zaraz zobaczymy, który to jest rok. To jest 3-litrowy Discovery. No, czujniki parkowania. Ha. Taki kanciatek. Kanciate auto, ale ma coś w sobie. W środku bagażniczek, no, przyzwoity. W miarę czysto. Jak psów nie woził, to nawet nie śmierdzi, bo tu przeważnie psy wożą. I no tutaj ma jakieś ślady. Gdzieś lekko przetarł sobie boczek. I To tyle, co by było z tego, gdzieś z takich większych uszkodzeń, co ja tutaj widzę. Który to już rok? 10. Ale 274 tysiące przejechane. Także tak. Jeszcze raz zobaczmy te uszkodzenie. O kurczę, przepraszam, ale ciasno tu jest. To jest całe jego uszkodzenie. Tutaj mamy taką ciekawostkę dropsa. Nie wiem, skąd się to tu wzięło, ale jest. Prosiaczek w całkiem niezłej cenie. Kolor, co prawda, nie jest moim ulubionym kolorem, ale za 12 900 Porsche 3,4 litra, 301 koni, 277 tysięcy przejechane, 99 rok. No, taki tutaj można już to zakwalifikować do klasyka. W środku automat. Nie jest jakieś zniszczone, podejrzewam, że to raczej malowane. Raczej na pewno to malowane, ale Porsche Carrera tak wygląda. Na felgi i opony to już mają, widać swoje lata. No ale, jak to mówią, ale wentylowane tarcze. Nawet ten sprzęt ma. Kurczę, świeci trochę słońce i nie mogę za bardzo odejść z daleka, żeby bardziej pokazać to. No, rdzy to na nim nie widać. No, nie, no na pewno to było już coś tutaj robione, malowane, bo 99 rok to nie byłby w tak dobrym stanie. Śladów zużycia to jakiegoś tam nie widać w środku. Skóra trochę ściuchana, ale skóra do odczyszczenia cała, nieporwana. Szkoda, że nie mogę z tyłu podejść, bo jest żywopłot. Ale gdyby ktoś chciał, to jest. No, 12 900 ten sprzęt. Jest tu trochę tego sprzętu stoi. Szczerze mówiąc, do wyboru, do koloru, ale takich już byle czego nie pokazuję, bo szkoda w ogóle czasu mojego i waszego. Także tylko tak jak coś mi się w miarę rzuci w oczy, jakaś perełka. Tutaj nawet ma jakieś takie busy różnej maści.
Do wyboru, do koloru można coś kupić. Teraz tu jest koronawirus. Naprawdę mają problem ci handlarze, bo naściągane tego jest, stoi. Nikt tego nie kupuje. No bo każdy obawia się. Jakieś Mitsubishi. Też takie. No zobaczmy z ciekawości już cenę tego. Do wszystkich nie chce mi się nawet już podchodzić i patrzeć, co oni tutaj w ogóle mają. 9000 euro. 178 koni, 2,5 litra, 197 tysięcy przejechane. No też stoi. Są auta i dobre, trochę szrotów, ale jak ja to mówię, no. Tu akurat widać, że chyba sprowadził gdzieś tego Porszeczka, który akurat na tle tych innych wyróżnia się kolorem, można tak powiedzieć. Następne auto to auto, które tutaj w miarę przykuwa uwagę, przykuwa. Może z tego powodu, że stoi tak wysoko. To jest ten Wrangler z tymi wybajeżonymi oponami. Widać, że trochę gdzieś tutaj terenu chyba liznął. Widać jakieś ślady jego tu zużycia, ale teraz akurat można go od spodu obejrzeć. Nie, od spodu jest zdrowy. Nie ma żadnej rdzy, ale gdzieś w terenie trochę śmigał. Z hakiem. A co on tu jeszcze ma? No, Wrangler jak Wrangler. Zobaczmy środek. No, skóra, nawi.